Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto pleśniak z truskawkami. Potrzebować będziemy trzy szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, szczyptę soli, pół szklanki cukru pudru, półtora łyżeczki proszku do pieczenia, dwadzieścia pięć deko masła, masło mam dwudziestodekowe, sześć żółtek i jedną łyżkę kakao. Jeżeli byśmy potrzebowali, to dodatkowo jedną łyżkę wody. A na bezę będziemy potrzebować białka pozostawione z ciasta, pół szklanki cukru pudru i dwie łyżki kisielu. Tutaj mam sześćdziesiąt deko truskawek i dwie łyżki kisielu. Teraz zarabiam ciasto. Do mąki ścieram masło, dodaję proszek. Tutaj miałam półtora łyżeczki proszku do pieczenia. Masło obtaczam w mące i ścieram. Ciasto kruche również możemy zrobić w robocie. Wszystkie składniki ciasta kruchego przekładamy do robota, uruchamiamy i gotowe ciasto wyjmujemy, bo ciasto należy później podzielić i z jedną częścią na trzy części, z jedną częścią połączymy z kakao. Ciasto podzielimy na części. Jedną część wyłożymy, drugą część zamrozimy, a trzecią połączymy z kakao. Pleśniak z truskawkami jest to takie bardzo efektowne ciasto. Tak, masło już mam starte, dodaję żółtka i zarabiam ciasto.
Ciasto należy szybkimi ruchami zarobić, bo to musi być ciasto kruche. Nie wyrabiamy za długo. Należy schłodzić. Jedną część zamrozimy, znaczy się damy do zamrażarki, a te dwie pozostałe damy do lodówki. Tak, ciasto już mamy. Troszeczkę siły trzeba włożyć, bo w robocie byśmy mieli szybciutko, ale ja chciałam pokazać wyrabiane ciasto kruche ręcznie. Tak. Tak, ciasto już mamy i tak jak już wspominałam, dzielimy na części i do lodówki, do zamrażarki, a trzecia część z kakao. Ja sobie formuję taki wałek i dzielę na trzy części. Ja zawsze sobie dzielę, że największą część wykładam na blaszkę, <clears throat> a te dwie części dzielę na pół. Tak to sobie robię. I do tej, <clears throat> przepraszam, jednej części ciasta dołożę kakao i przerobię. I ciasto w zamrażarce będzie pół godziny, a te dwa ciasta będą w lodówce. To jest przygotowane ciasto na <clears throat> pleśniak z truskawkami. Truskawki oprószę kisielem, białka ubiję na sztywno z cukrem i niewielką ilością soli i później połączymy ciasto. Tak.
Ciasto już mam gotowe. Tak wygląda przygotowane ciasto na ciasto pleśniak z truskawkami, które wędruje to do zamrażarki, a te dwa do lodówki. Ciasto jasne i kakaowe mam wyłożone w formie siedemnaście na dwadzieścia siedem. Wyłożyłam sobie to, poprzyciskałam palcami, a tu sobie zrobiłam z ciasta kakaowego takie ruloniki i wyłożyłam pięć ruloników. I teraz pianę ubiję ze szczyptą soli, cukrem i dodam kisiel, a truskawki oprószę kisielem i wymieszam. I już będziemy składać ciasto. Tak. Tak mam przygotowane ciasto. Teraz ubijam pianę z cukrem na sztywno. Białka już mam ubite. Dodaję kisiel i dokładnie należy pomieszać. Tak, i tak przygotowane białka będziemy wykładać na ciasto. Część ja to sobie w ten sposób zrobię. Część wyłożę. Dam truskawki na całą powierzchnię. Ponownie pianę całą powierzchnię. Starajmy się rozprowadzić. Ja zaznaczam, że to też w zależności od jajek. Ja mam duże jajka. Jeżeli jajka są małe, to należy zwiększyć o jedno jajko. I jeszcze mamy O, tak. I teraz już mam przygotowane, rozprowadzone, a na wierzch ścieramy pozostawione ciasto. Ciasto było w zamrażarce. I pleśniak powędruje do lodów, przepraszam, do, zamraż-, do piekarnika na około godziny czasu. Powtarzam, wszystko zależy, jaki mamy piecyk. Jeżeli ja mam piecyk gazowy, więc ciasto będę piekła godzinę czasu. Możemy troszkę zwiększyć blaszkę, bo ja nie mam takiej blaszki, a moje ciasto będzie wysokie. Jeżeli blaszkę zwiększymy, to to ciasto będzie takie troszeczkę cieńsze. O, i tak przygotowany pleśniak na godzinę czasu do piekarnika. W stu siedemdziesięciu stopniach wędruje. I tak oto wygląda pleśniak z truskawkami. Wierzch opruszymy cukrem pudrem. Ciasto najlepiej zostawić na, na drugi dzień, ale ja ukroję kawałeczek. Tak wygląda ciasto pleśniak z truskawkami. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Pleśniak z truskawkami.